Krótka instrukcja, jak umieszczać takie właśnie odtwarzacze plików audio w serwisie. Zwróćmy uwagę, że to jest grafika o odpowiednich wielkościach i MP3 podczepiona.
Przygotował
Pokażę krótko, jak to można zrobić.
Na przykład
Zaczynamy. Pierwsza informacja, jaką trzeba znać, to jest ta, że wszelkiego rodzaju dodatkowe wtyczki uzupełniające treść artykułu umieszcza się w takich nawiaskach klamrowych. Ja za chwilę powiększę, tylko po to, żeby było widać, o jakie mi chodzi. W takich nawiasach klamrowych. Tutaj będzie nazwa wtyczki i ewentualnie jakieś parametry, najczęściej w nawiasach kwadratowych. Wszelkiego rodzaju wtyczki dodatkowe, które nie są zintegrowane z tym edytorem, w ten sposób się umieszcza w treści artykułu. One w czasie wyświetlania nie wyświetlają się, natomiast podmieniane są na funkcję, którą mają wykonać. Jak zrobić taki odtwarzacz MP3? Pokażę tutaj wtyczki, które są zainstalowane, dodatki. To jest dodatek, który gdzieś tam się nazywa z HTML5. O, Content HTML5 Media. Dodatek do włączania mediów w formacie HTML. Tutaj jest pełny opis, pełna instrukcja, jak to się robi. I teraz jeżeli chcę wkleić sobie audio, to wystarczy, że ja wkleję ten kod. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Tutaj jest ten artykuł, który przed chwilą słuchaliśmy. Wchodzę do tego artykułu. Jest normalnie opis, ilustracje wklejone. Natomiast proszę zobaczyć, tutaj jest kod. Ja, żeby go łatwiej wyjaśnić, to go sobie skopiuję i przyniosę go do tego edytora. I zobaczmy. On na pewno, tutaj może na początek, na pewno zaczyna się zawsze nawiasem takim klamrowym i kończy się nawiasem klamrowym. Na pewno pierwszym wyrazem będzie nazwa, co to jest za dodatek, a potem jest pełno różnych parametrów. W wypadku tych uniwersalnej wtyczki do odtwarzania multimediów jest tego dużo. Zaraz pokażę. Audio.
poster. Dobrze. Nas interesuje najbardziej to. Proszę zobaczyć, słowo kluczowe audio, podkreślone MP3. Gdyby ono było to audio w innym formacie, to by było na przykład OGG albo inne. Tam w opisie macie. Równa się i w nawiasach klamrowych jest pełny adres MP3, która jest w sieci. Ona może być na dowolnym serwerze, ale musi być umieszczona w sieci. A tutaj poster to jest ta ilustracja, która się wyświetla i dokładnie tak samo. Tu jest pełny adres tej ilustracji, która jest w sieci. Co jest bardzo ważne jeszcze, trzeba niestety zmierzyć wielkość tej ilustracji, bo trzeba podać szerokość, długość i szerokość i wysokość tego odtwarzacza. Tutaj width 700 pikseli, height 467 pikseli. Dodatkowe mamy parametry. Jeżeli chcemy, żeby wyświetlały się kontrolne menu, to piszemy Ctrl 1, jeżeli chcemy, żeby było ukryte, piszemy 0. To samo autoplay, jeżeli chcemy, żeby po otworzeniu artykułu zaraz zaskoczyła, odtwarzacz zaskoczył, zaczął grać, piszemy 1, jeżeli nie, piszemy 0. Ma się automatycznie załadować, a loop to jest też, czy po skończeniu odtwarzania ma z powrotem się odtwarzać, czyli powtarzać w pętli. Gdybym chciał, żeby się odtwarzał w pętli, to robię tutaj 0. Oczywiście to powinno być wklejone w dokument tak jak poprzednio było, bez łamania linijek. I co jest ważne, ponieważ czasami, jeżeli używamy edytora HTML, tutaj sobie go weźmiemy, zrobię go na cały ekran, to bardzo ważne jest, żeby go wklejać bez ryzyka formatowania tekstu. Tu sobie go wkleję jeszcze raz. To wtedy najlepiej go wklejać przez wklej jako czysty tekst, bo on w sobie nie może mieć żadnego kodu HTML. Jeżeli tędy wklejam, to on te wszystkie dodatkowe kody ma pominięte. Zresztą możemy na chwilę zobaczyć, że ten odtwarzacz będzie dwa razy. Zapisz. Pokaż jeszcze raz ten artykuł z Jarka dźwiękiem. O, mamy go dwa razy. To jest oczywiście bez sensu, więc tu zaraz wchodzę do niego z powrotem i ten jeden z nich kasuję.
Przyjęcie. Dzień dobry Państwu i powiedział, że charakter przedstawił przygotował się.
Wystąpienia.
Jeżeli by odtwarzacz nie zaskoczył, to najczęstszym błędem jest to, że wewnątrz jest jakiś kod HTML się wkradł, więc trzeba go usunąć.
W zakresie wolności i odpowiedzialności.
Proste. Bardzo proste.
Rada mam gorączkę, także proszę mi wybaczyć.
Bardzo proste.